Niech będzie Miro Radović.
Powiedziałbym, że Niko, jednak przyszło teraz trochę zawodników, w tym Miro Radović, więc myślę, że tutaj będzie rywalizacja.
Musimy pan dać trochę czasu, bo dopiero co przyszedłem, ale osobiście, jeżeli mówimy piłkarsko, o Guilherme.
Dużo jest chłopaków takich z charakterem. Nie pokuszę się o jakiegoś jednego konkretnego. Jest tam bardzo dużo chłopaków.
Dosyć często.
Na treningu jest wymagający, a poza się uśmiecha.
Bardzo często, codziennie.
W ogóle nie krzyczy. Nie, broń Boże nie.
Nie, nie śni mi się, bo wolałbym jednak grać z Barceloną niż z Realem.
Nie, nie śni mi się.
<laughs> Nie, nie, ale osobiście go bardzo lubię i uważam go za jeden z dwóch najlepszych zawodników na świecie w tym momencie. Od razu.
Legia wygra z Realem, tak? Kurna, chciałbym.
Zrobimy wszystko, aby to uczynić.
Pomidor.
Chciałbym, nie mówię na wyjeździe, ale u siebie. Chciałbym. I broń Boże, to nie jest marzenie. Tylko może tak być.
Że nie będzie łatwo.
Że czekamy tutaj na Borussię i możemy się doczekać już pierwszego spotkania.
Na pewno łatwo nie sprzedamy skóry.
Nie znam Łukasza osobiście, więc nawet numeru telefonu nie mam, ale życzyłbym mu zdrowia przed meczem. 4.
Tyle, aby z niej wyjść.
4.
Chciałbym, żebyśmy jak najwięcej punktowali, ale no mówię, to boisko wszystko pokaże.
Na naszym stadionie ciężko usłyszeć hymn Ligi Mistrzów ze względu na kibiców, którzy dopingują już od kiedy pojawiamy się na murawie, więc pewnie będzie dane mi bardziej posłuchać go na innych stadionach niż na naszym.
Przez ciało przelecą mi ciarki.
To pobudza emocje.
Pierwszy słyszałem w Irlandii, ten stadion był tak mocno nagłośniony, że naprawdę robiło wrażenie i myślę, że nie tylko na mnie, ale na wszystkich chłopakach.
Nie będę robił selfie, jest to dla mnie i tak wielkie przeżycie. Zdjęcie narobi mi Legia.com.
Nie jestem turystą, żeby robić sobie selfie.
Nie, dlatego że przede wszystkim nie lubię, a po drugie ani Instagramu, ani Facebooku, także. A z drugiej strony miałem okazję wcześniej, jak byłem w Partyzanie, grać w Ligę Mistrzów, właśnie byliśmy w grupie z Real Madridem.
Nie rozumiem ludzi, piłkarzy, którzy no, wychodzą, mają zagrać bardzo ważny mecz i przed meczem robią sobie selfie. Zresztą nigdy bym nie zrobił, bo ja nigdy przed meczem nie wychodzę na boisko.
Na ten moment już Ekstraklasa.
Myślę, że triumf w Ekstraklasie.
Ekstraklasa, dlatego że to jest realność, a Liga Mistrzów w tym momencie to nie jest realność.
No, Ekstraklasa to priorytet jest dla nas i tutaj co roku to się tutaj nic nie zmienia.